Och, proszę Państwa, nareszcie teraz mogę się z Państwem przywitać. Bo wcześniej nie mogłam. Pół kilometra lecę w tej z powrotem, żeby się przebrać. A kiedy... <laughs> A, a kiedy tak się tutaj, tak sobie myślę, stoję sobie, myślę, jak się tu z Państwem przywitać i tak sobie myślę. A tutaj taki pan jeden, uczony w piśmie, mówi, pani Villas, niech pani tam lepiej do ludzi nic nie mówi, bo znowu będzie kłopot. Znowu pani coś rąbnie. Ja mówię, kiedy... <laughs> Ja mówię, a kiedy ja coś rąbnęłam? No kiedy? Proszę pana, to nie te czasy, kiedy się coś rąbnęło i się miało problemy. Ale jest telewizja. Telewizja jest nasza teraz. <laughs> Ach, bo to prawda, że nigdy ładnie nie umiałam mówić. Zawsze mówiłam zwyczajnie i prosto. I zawsze wtedy, kiedy się najbardziej staram powiedzieć coś najładniej, to tak myślę sobie w domu i tak sobie układam i tak myślę, tak to powiem, tak, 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 tak. I umiem. A jak przyjdzie do powiedzenia, to się pomylę. I znowu mi tak się nie powie i potem mówią, widzicie ją, Amerykanka, zapomniała po polsku. Ha. <laughs> Tylko się tak dobrze przypatrzcie, jaka tam ze mnie Amerykanka. Taki słowiański rubensik. La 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 la, la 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 la, la la la. <laughs> A ładnie to niech se tam mówią profesory, doktory od bomby atomowej. E, o. <laughs> To tak jak na naszym Sejmie teraz. Tak dawniej to mieli taką aparaturę, przycisk. To mówią, jak liczyli głosy. Proszę przydusić przycisk. I przycisnęli i liczyli. A teraz to mają nowe urządzenie i mówią tak do posłów. Proszę włożyć tę kartę w tę szparkę.
I, i nacisnąć na plus lub minus, a wychodzi im zero. <laughs> Więc ja dalej chcę podkreślić, że ja mówię zwyczajnie, ale jasno, prosto i myślę, że każdy mnie rozumie. I myślę, że ten język polski, ten zwykły, ten prosty, jest taki piękny i taki dobry, i taki bliski, i najbardziej zrozumiały i tym małym, i tym wielkim. Dlatego chciałabym Państwa przywitać tak, jak umiem najpiękniej. Tak, z całą pokorą, niezakłamaną pokorą. Najprościej. Całuję Was wszystkich w samo serce. Dobry wieczór Państwu. <laughs> Dobry wieczór. Dobry wieczór. <laughs> Dobry wieczór Państwu. I tak sobie myślę jeszcze, że biada tym, co dobro nazywają złem, a zło nazywają dobrem. A przecież mogłoby być tak pięknie, gdybyśmy raz chcieli być małymi, żeby stać się wielkimi. I żebyśmy mogli napełniać swoje serce szczęściem z modlitwy, po to, aby roznosić pokój. Jakby to było pięknie. Proszę Państwa, jestem dzisiaj wzruszona bardzo. I brakuje mi słów takich wzniosłych, choć chciałabym bardzo coś powiedzieć ładnego. Dzisiaj bardzo przeżywam to, że tutaj jestem, że mogę z wami być i że mogę śpiewać Tobie, Warszawo.